Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj Wam przeczytam o kulcie Matki Bożej Pocieszenia. Nie wiadomo, jaka jest geneza powstania kultu. Według legendy pochodzącej prawdopodobnie z około piętnastego wieku w odpowiedzi na prośbę wołania, y, wołania i pociechę po śmierci męża świętej Monice ukazała się Matka Boża ubrana w czarny strój ze skórzanym pasem. Najświętsza Panienka obiecała wówczas pociechę w pomoc wdowie. Bractwo ku czci Matki Bożej Pocieszenia założył około piętnastego szesnastego roku Marcin z, z, z Vercelli. Od szesnastego wieku nabożeństwo do Matki Bożej Pocieszenia żywo się rozwijało. We wszystkich potrzebach, w troskach, w cierpieniach, w nieszczęściach chrześcijanie zawsze znajdowali Matce Bożej swoją pocieszycielkę, która nieustannie otaczała potrzebujących swym matczynym płaszczem. Dlatego też od wieków oddaje się cześć Matce Bożej Pocieszenia, zwanej także Pocieszycielką Strapionych. Maryja zyskała miano <clears throat> pocieszycielki jeszcze w jednym z głębszych sensie. W Ewangelii mowa jest o Symo, Syme, Symeonie, który oczekiwał przyjścia Mesjasza, który byłby pociechą Izraela. Matka Boża jest zatem Matką Pocieszenia, ponieważ to dzięki niej narodził się Zbawiciel, prawdziwy pocieszyciel ludzi. Choć pierwotnie kult pocieszycielki strapionych wiązał się z austriackim zakonem Bernardów, Bernardynów, szybko rozszerzył się na cały Kościół w Polsce. Znajduje się wiele obrazów Matki Bożej Pocieszenia, słynących z licznych łask. Dziękuję Wam za obejrzenie mojego filmiku.